Na tego doktora Laura. No filmy stary, no. Jakby nie ma sensu mi się teraz tych nowych. Zacznijmy od oglądania fil- pierwszego filmu od nim. O. Doktor Mauer to, czyli palec nogi, Jezus Maria. No, jakby powiedzieć wam, yy, mam podobny film zrobiony, na takiej samej podstawie. Szybę. I dobra. I zastosujemy sobie to teraz. I co to wam przypomina? Backroomsy, krew najprawdopodobniej zabił już jednego doktorka. I tyle. Nie wiem, co dalej powiedzieć o tym. Dobra. E... Okej. I teraz zastopujmy sobie. Fuck. Dosyć mocno na pierwsze. O, i tutaj mamy tego T O E dwa. Z czego e, na razie... O, spójrzmy na ten ekran. Tu są wyjście ewakuacyjne na sto procent. A tu jest Enter, pisze. Na pewno. Skąd nie, bo już przed chwilą e, patrzyłem, o co tu chodzi. I tutaj jest, ale sam jakby tak, moja, to jest moja e, jakby. Kurde, nie wiem, co powiedzieć. No i dobra, to mamy tego T O E, czy nawala w szybę hartowaną. I teraz zaczął napieprzeć znowu.
Hello?
A. Go, bohater, który prawdopodobnie zdechnie za dwadzieścia sekund, będzie, będzie, e, pyta się teraz, <laughs> cześć.
What do you
Chyba jakby T O E, czy palce nogi po prostu tą, m-, najprawdopodobniej mówi, żeby chyba wypuścić go stąd. Tak według moje, to jest teoria moja. To nie jest w stu procentach potwierdzone, ale...
want? What do you want?
O, powie-, wiecie, co teraz powiedział to i to? Ja jestem tego w stu procentach pewny. Bohater spytał się, czego potrzebujesz. To dokładnie można powiedzieć, że tą, czy palec nogi po prostu, powiedział twojej śmierci!
Please go away.
Proszę ich pójść, no to na pewno.
Please go away.
Ale on ma tą palec nogi ma fajny spapier.
Go.
Ty zaczyna... Dobra. I teraz e, powie, i powiem wam, czy on chyba zaczyna pieprzać. Ja mówił, pójdź stąd. No i chodziło, że poszedł stamtąd chyba. To jest taki żart teraz. Że poszedł z tych wałków sobie i szedł do normalnej rzeczywistości.
No i po szybie. No i dupa. O, to jest kino. Nie, to jest... Ej, dopiero teraz to założyłem. To był ekran od telewizora. To jest ten sam ekran, co będzie od The Boiled One'a. Ty, dobra. To nie było wejście ewakuacyjne, to po prostu było... O! Otworzył szafę. Dobra. Mm, e, Maciek, tak go nazwę. Bohater znaczy, e, umarł. Na sto procent. I co tu robi ta, ta ręka? Bratku! Zdechłeś. Zakładam, że będzie jumpscare. Będę się darł, jak będzie jumpscare. Aha. Gdzież... Jezus Maria! Nie był jumpscare, ale mi tak ciarki wzeszły. Nie chodzi o to, chodzi mi to, że zaatakował, a ja myślę, że to będzie od razu taki jumpscare poleci. Się to wystraszyłem, sorry! Czekaj, co? Uznajmy to na podstawie Goriego. E, czyli mojego analog horroru. Gori by od razu przecież nie zabił, zabiłby go, rozszarpując go, żeby nie było szansy. A to ciało zostało w nienaruszonym stanie. Ty normalnie Gori. Zakładam, że kolejny jumpscare. Bratka Bart wygląda. Yy, nie, nie, nie. Najprawdopodobniej użytkownik używa tableta. Albo to teraz jest na ekranie. Da, dalej skipnij to. Nie, dobra, to będzie... A, dobre przyjaciele ma dobrym przyjaciół. Czasem ja, który robiłem sobie przyjaciół. Znajduję przyjaciół. O, zastopujmy. To będzie ciekawe. Ja już widziałem, co to będzie. Najprawdopodobniej wy też wiecie, jak to oglądacie. Bo to jest strona internetowa Rolka. Nie Rolka, ale po prostu mówię ryto jak Rolek. E, to rozmawiałem. I Dominik nine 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 to chyba jest albo to palce nogi, albo użytkownik. Ale a, albo ten to jest ten y, palec nogi. A to to Dominik dziewięć dziewięć dziewięć, to, to czyli będzie. Szybko piszesz. Czyli Dominik Dominik.
No i dobra. By... Dziwne, bo... Starting help, please. No Jezus, to jest jeszcze większy jumpscare. Tu będzie to se... Aha. Nowhere. Ale lok. To dobra, nie, nie zwracajcie na to uwagi. To jest doktor Nowhere. Zadowolony bratek e, zrobił sobie filmik, uznajmy, nie? To weźmy sobie i ten jego filmik to jest taki typu zrobił sobie e, takiego T O E, czyli paluszek u stopy. Uznajmy, że tego palca wziął. Nie ma być strzałek. I to był ten cały ten, nie? Yy, I teraz, pod, teraz zrobił, e, że ten nasz paluszek od stopki e, na, tak po prostu był takim typem i zaczął napieprzać jakoś taki te, ten ekranik tak pur, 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 że aż popękało. Ale w pierwszym odcinku nic nie pękło. I teraz zrobił takie coś, to nie miałem teraz miałem powiedzieć, o, że pierd pierdział sobie ręce. Pięknie to zrobiłem, wiem. I zaczął też napieprzać tą stópką i tak pur, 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 pękło wszystko. I główny bohater tu miał tutaj szafę z FNAFa cztery, w której chował się Foxy. Och. W której się chował tutaj Foxy. Nie? I tam jak się chował Foxy, on tam się chował i ten taki pierdzik przyszedł i tak otworzył drzwi i zrobił mu jumpscare. Na końcu Dominik dziewięć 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 siedem, co dalej, um, zadzwonił do naszego bohatera, czyli jakiegoś kida, który miał pięć lat i grał w Robloxa w Dress to Impress ze mną i chciał pogadać. No i zadzwonili. W Backroomsach się pojawił. Jego. Tamten bratek tak się zrespił, to potem było tu serce i tak bla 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 i cała tego filmu. Analiza według mnie. Kocham doktora Nowhere'a e, za The Box One'a, ale T to dałbym na B. Bo nie jest za bardzo fajny, dobry.